Nowa droga rowerowa, pozwalająca ominąć miasto. Taka obwodnica. Jeszcze nie do końca ukończona chyba, z tego co widzę. Chciałem, żeby trochę się ochłodziło, ale bez przesady. Jakie chmury. Miało nie padać, ale nie wygląda to za dobrze. Cześć tak w ogóle. Dzisiejszy plan zakłada zrobienie około stu dwudziestu kilometrów. Ale tak szczerze to nie wiem, czy mi się chce. A jest dopiero dwadzieścia kilometrów. No pogoda jest taka, jaka widać. Jednak stwierdzam, że bez słońca to nie ma jazdy. I chyba trzeba będzie założyć rękawki, bo trochę gęsiej skórki człowiek dostaje. A kierunek, jaki sobie obraliśmy, to jest Puszcza Kurpiowska, inaczej Puszcza Zielona. Tak na granicy województw podlaskiego i mazowieckiego. Ja lubię osobiście te rejony. W tym roku chyba nie byłem, no chyba nie byłem jeszcze tam. Nie było okazji. Czas na przerwę. Oczywiście w każdej miejscowości musi być jakiś człowiek ze szlifierką, z piłą motorową albo z kosiarką. Zapomniałem o szczekających psach. dwadzieścia kilometrów. No to jeszcze tak stówka została. No na razie się rozkręcam, bowiem założyłem rękawki, jest dużo lepiej. Pamięci społeczności żydowskiej w Kijowie. To miejsce już wiele razy przewijało się przez moje filmy.
Jedziemy na laski. No tak, ja tego nie wymyślałem tych nazw. No wiaterek teraz teoretycznie jedziemy pod wiatr. No czuć go niby, ale aż tak bardzo nie przeszkadza. Może to kwestia pozycji. <laughs> A znowu zmieniałem coś w rowerze. Ostatnio testowałem mostek na plus. Manetki podniosłem do góry, ale no nie same manetki, tylko poszedłem na łatwiznę i obróciłem po prostu kierownicę na wsporniku, żeby tak testowo sprawdzić. No i faktycznie było wygodnie. Po stu kilometrach nic nie bolało. Z tym, że to była taka pozycja kanapowa. No nie do końca mi to odpowiadało. No i ten rower wyglądał trochę jak Frankenstein, więc powróciłem do mostka na minusie. Kąt trochę spłaszczyłem tych manetek, no bo wiadomo, kierownica jest teraz niżej, więc manetki też trochę inny kąt powinny mieć. No i zobaczymy. No nie powiem na tą chwilę, żeby było jakoś rewelacyjnie, ale jak nic nie będzie bolało, to już to uznam za sukces. A z manetkami jest taki problem, że one są niesymetrycznie przykręcone. Ja próbowałem tutaj zdejmować tą, tą gumę, czy jak to się nazywa, ale owijka jest na tyle mocno zaciśnięta wokół pancerzy, że jakikolwiek przesuwanie tych manetek jest niemożliwe. Więc na razie sobie tak eksperymentuję tylko e, z mostkiem, a jak przyjdzie czas, znajdę tą pozycję, to zajmę się już kompleksowo manetkami. No i prawdopodobnie może nową owijkę trzeba będzie nawinąć, chyba że uda mi się wykorzystać tą starą. Ona jest bardzo dobra i nie chcę jej ruszać. Fizyka. <laughs> Ja na pewno tak dobrze jej nie nawinę, jak jest oryginalnie w tej chwili. Ale to tyle, nie będę tutaj szczegółami technicznymi zawracał głowę, bo to człowiek z tym walczy w ciszy. Kierunek Dąbrówka. Dochodzą mnie słuchy, że niektórzy właśnie nie lubią tych rejonów z tego względu, że są właśnie takie odcinki asfaltowe dość długie, a wokół same drzewa i nic więcej. Ale mi to odpowiada, ja nie narzekam. Lubię właśnie takie drogi. No Jerzyk, biedny, kurczę, jak on ma przejść?
No i gdzieś po środku niczego jesteśmy. Stanisławowo. Gąski w lewo. Czas coś zjeść porządnego, bo w zasadzie oprócz tego jogurtu to nic nie zjadłem, no i kilka żelków. Zjemy bułeczkę, żeby nie trzymać tego jedzenia, bo w zanadrzu mam chyba wizytę w pewnym miejscu, ale to tak już poza planem, jeszcze nie wiem, czy wyjdzie. Na razie jedzie się spoko. Nic nie stuka, nic nie puka, to jest najważniejsze. Z całą resztą sobie poradzimy. Mój sposób na jazdę po cywilnemu. Ostatnio coraz częściej to praktykuję. Nie wiem jak wy, ale ja mam jakiś wewnętrzny opór wchodzić w takich obcisłych ubraniach gdzieś po drodze, powiedzmy, do muzeum, jakiegoś kościoła, żeby zwiedzić, no ewentualnie głupiego nawet sklepu. Tak po prostu czuję się po prostu jak zwykły cywil. Nie wiem, czy tak wy macie, ale ja tak zacząłem jeździć po prostu. Tak naprawdę to ja zawsze jeżdżę po cywilnemu, jeździłem. Bardzo rzadko jeździłem w tych obcisłych spodenkach, no nie wiem, może tak z dziesięć razy, jak je kupiłem. To może tak oficjalnie wyjechałem na takie dłuższe trasy rzędu sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów, gdzie ta wygoda e, <clears throat> wzięła górę po prostu nad ewentualnym samopoczuciem czy komfortem psychicznym. Jakiś fragment szuterku musi być, żeby usprawiedliwić ten zakup <laughs> gravela. No przynajmniej mogę trochę odetchnąć w tym cieniu, bo ta pogoda jaka była, to jakaś masakra. I bocian.
Płoszyce, a my będziemy jechali wokół rezerwatu Ols-, Olszy, Olsy Płoszyckie. Mam kilka kwadratów do zaliczenia. No i stąd taki pomysł, żeby się w te rejony wybrać. Chwilka odpoczynku. Lasy Państwowe, Nadleśnictwo Ostrołęka. pięćdziesiąt kilometrów. Gdzie jesteśmy grale? No w kierunku Kadzidłowa. Czy Kadzidła? Kurczę, Kadzidło. Język polski jednak jest bardzo trudny. No i zapomniałem za zamknąć sakwy. Się okazało, że jechałem dłuższy odcinek <laughs> z otwartą sakwą. Na szczęście kluczy nie zgubiłem ani nic z tych rzeczy. Pieniądze, karty to mam w tylnej kieszonce. No ale trzeba sprawdzać. Trochę wieje. Lekkie znużenie już przez to, że jest mały ruch strasznie i z jednej strony to dobrze, a z drugiej tak się dłuży trochę. Puls sto pięćdziesiąt, skacze do stu sześćdziesięciu pięciu, czyli cały czas w pierwszej strefie, mimo że pod wiatr. No ciężko mi się zmusić do jazdy w drugiej strefie. To już musiałbym naprawdę mocno nogi obciążyć. Takich dróg rowerowych nie za bardzo lubię, które są po lewej stronie drogi. Czasem się zastanawiam, co taki kierowca może sobie myśleć. No, zjechaliśmy już z tej drogi rowerowej. Niezbyt pewnie się na niej czułem, szczerze, bo zawsze może się znaleźć jakiś wariat, który postanowi wyprzedzać inne samochody poboczem. Dlatego no, ja nie jestem za takimi rozwiązaniami. Bardzo tego nie lubię. He, rozpogodziło się nawet. A miało być pochmurno po południu. No ale tak szczerze, no to sprawdzałem pogodę dla swojego rejonu, a jesteśmy sześćdziesiąt kilometrów od, od bazy. Oczywiście piła motorowa musi być w tle. Czas przelać.
Z tego większego do mniejszego, żeby było wygodniej. Bardzo mało dzisiaj picia idzie. To przez temperatury. No ale trzeba się zmuszać, żeby pić. Półtora litra sumarycznie mam, no ciut może więcej. Plus jeszcze Pepsi w sakwie. To tak w nagrodę, żeby sobie wypić gdzieś w połowie. Tak, wiem, znowu krowy. Ale pogoda ładnie nam się tutaj wyklarowała. No rewelacyjnie. A miejscowość Długi Kąt, albo inaczej wieś po prostu. Mam tutaj do zaliczenia jeden kwadrat. A rzeczka to Rozoga. Tam dalej będzie gdzieś kanał, tak zwany rozprowadzalnik, jak oni go nazwali na mapie. Śmiesznie. Doprowadzalnik. Można było się przejść tamtędy. <laughs> Nie, żartuję. Fajne rejony. Krótko. Liczyłem trochę, że zajadę do baru na babkę ziemniaczaną. Myślałem, że to jest gdzieś w Lelisie ta miejscowość, ale nie mogę nic znaleźć niestety na mapie. Tak <laughs> przez pół drogi mi ta babka w głowie chodziła i teraz ciężko będzie z niej zrezygnować. Dopiję i zobaczymy. Żelki to trochę słabe jedzenie. Znaczy, energię tam jakoś dają, ale chemia. Wiecie, o co chodzi. Oprócz tego mam tylko ba- batona jednego, no i nic. Nie wiem, jak ja to planowałem.
sześćdziesiąt siedem kilometrów ze stu dwudziestu chyba. Jadę jednak najkrótszą drogą do domu. Już nie będę nadrabiał, żeby szukać barów czy restauracji. Może następnym razem. A teraz może po drodze jakaś stacja będzie, to się zje ciastko i powinno wystarczyć. No nie podoba mi się ta droga za bardzo. Piaszczysta. To miał być taki skrót, który miałem się dostać do szosy, ale nie zawsze skrót oznacza najkrótszą drogę. Czasowo czasem wychodzi to znacznie dłużej, a dodatkowo tracimy energię. No ale ja nie lubię się wracać, więc trzeba przełknąć tą pigułkę. Coraz lepiej to wygląda. To chyba jakieś pole musi być, bo mało uczęszczana droga. Czasem warto być upartym. Nie zawsze to popłaca, ale czasem się udaje. Stąd przyjechaliśmy i mamy już normalną szutrową drogę, czyli tak jak w mapach w widoku satelitarnym w domu sobie to analizowałem, czyli to wszystko się zgadza, bo normalnie tej drogi to nie ma, ale satelita w takich wypadkach pomaga. No i chyba do końca już nie powinno być żadnych problemów, bo tutaj już do szosy dojeżdżamy głównej nad lesie. No. No to są takie rejony, gdzie no nie ma za bardzo sklepów, barów, restauracji. Trzeba do większych miast podjeżdżać. No taki urok. Jedziemy. Pokazywałem wam już dzisiaj krówki? Nie, chyba nie. <laughs> No to możecie jeszcze raz zobaczyć. Leżą i nic nie robią. Patrzą się, kto tutaj przyjeżdża. Za obcy. No nie mogłem nie wjechać w taki szuterek. Zrezygnowałem z asfaltu, żeby sobie takim skrótem pojechać. No i rewelacja. Od tego on jest. Od tego jest on. <laughs> Gravel. No nie ma za wiele do pokazania. <laughs> Tutaj tak po prostu jest. Rezerwaty, puszcze, lasy, drzewa i puste drogi.
No i bezpiecznie. Z takich ciekawostek to kadencja przestała działać. Na liczniku i zegarku, więc bateria do wymiany. Oczywiście kosiarka do towarzystwa musi być standardowo. A my będziemy zjemy tego ostatniego batona, który nam został. Jedynego w zasadzie batona, żeby zrobić miejsce na ewentualne ciastko po drodze. Teraz zrobiłem dla eksperymentu dwieście kilometrów bez żadnego cukru. Nawet izotoniki były bez cukru i dało radę, więc no tak ciągle chyba jeszcze eksperymentuję, żeby zobaczyć, jak się zachowa organizm. To bardziej tak na zasadzie, żeby nie złapała bomba. Tak w razie czego. Znowu to zrobiłem. Tyle razy sobie mówię, zamykaj sakwę. Klucze są, pompka jest, buf jest, więc chyba nic nie wyleciało. Chciałem poczekać do stu kilometrów, żeby wydać jakiś werdykt dotyczący tej no, nowej, a w zasadzie starej pozycji, bo to jest oryginalna, oryginalna pozycja, czyli mostek na minusie. Może klamkomanetki tylko są wyżej, ciut. To mamy osiemdziesiąty ósmy kilometr i e, no, nic nie boli, kark nie boli, w krzyżu, barki, nic z tych rzeczy. Ale trudno to nazwać jako wygodną, komfortową pozycją, bo jednak bardzo wyciąga Ten rower. Nie mam problemu, żeby jechać na niskiej kierownicy, ale jednak ona musi być bliżej. No i po prostu nie widzę siebie na tym rowerze na jakimś dystansie dwieście trzysta kilometrów. No nie, nie na ten moment, nie przy tej konfiguracji, także będę tutaj skracał już ten mostek na dziewięćdziesiąt milimetrów. Z mojego starego Orkana wezmę, który nie jest używany, bo tam wydłużałem mostek. Tutaj jest oryginalnie sto, myślałem, że sto dziesięć, ale jednak sto. To tak jak w M C chyba, to, to jest dziwne. Czyli wynikałoby, że M K mogłaby być lepsza, ale jak na niej usiadłem w sklepie, no to kurczę, wydawała się bardzo malutka, więc bardzo ciężko powiedzieć coś na temat geometrii tego roweru. No jest taka jakaś, no, trudna. Nogi niech odpoczną. Kukułka w tle. No, pogoda się nawet udała, muszę powiedzieć. No słońca było niewiele, ale jednak było. Lampeczki już włączyłem, bo niedługo dojeżdżamy do Zbójnej. Tam już trochę będzie większy ruch. Coś będzie się działo. A to co za wilk? Jakiś piesek przyjazny. <laughs> Fajna sprawa, można podładować nawet urządzenia na U S B. Kawa wypita, ciastko zjedzone, ale to była chyba, było o jedną słodkość za dużo, bo po tej kokosance chyba brzuch zaczyna protestować. No ale wiecie, musiało być entertainment, tak? No jak to do, do kawy bez ciastka? To już nie ma co przedłużać. piętnaście kilometrów do końca. sto dwa kilometry zrobione z prędkością w zaokrągleniu w górę dwadzieścia jeden kilometrów na godzinę. Także do następnego filmu. Cześć!